Bardzo serdecznie, dzień dobry, dobry wieczór, zależnie od której to oglądacie. Ja bardzo Was przepraszam, że o tak późnej porze gdzieś tam tworzę dla Was taki dość smutny film, bo jest to film, w którym troszkę Wam opowiem, ale takich rzeczy stricte prywatnych. Uznałem, że prócz Was i Ulfika, który jest ze mną na co dzień, ja nie mam bliskiej osoby, której mógłbym się wyżalić, a wydaje mi się, że też zasługujecie na to, by opowiedzieć Wam parę rzeczy, byście troszkę lepiej mnie zrozumieli i mi też wtedy może będzie łatwiej. To będzie taka jakby mocna spowiedź i ja nie chcę owijać tutaj w bawełnę. Powiem Wam po prostu, jak jest. I jeżeli chcecie mnie wysłuchać, to zapraszam, bo ten film też na pewno doradzi Wam troszeczkę, jak kroczyć ścieżką i nie popełniać moich błędów. Dobrze, no to zacznijmy w takim razie jakby od początku, żeby dojść do clou tego filmu. Ostatnie 3 lata mojego życia to była po prostu praca. Ja bardzo dużo pracowałem, w sensie codziennie zapierdalałem, ja pracowałem po 12-16 godzin dziennie, po prostu na lepsze jutro. Ja zawsze zazdrościłem twórcom internetowym ze Stanów Zjednoczonych, że oni potrafią jakby dobrze się utrzymać z tego, co robią i stać ich na naprawdę wiele rzeczy i bardzo chciałem powtórzyć ich sukces w Polsce, mimo że wiedziałem, że to będzie utrudnione parokrotnie, chociażby ze względu też na walutę i tak dalej, że tu nie da się tak jak w Stanach. Znaczy da się, ale trzeba robić troszkę większy rozmach, ale też jest inny potencjał. Ale nie o tym dzisiaj mowa. Ja chcę Wam powiedzieć, jak to wygląda w tym momencie. 3 lata mojego życia zapierdalałem i ostatnie 3 miechy chociażby, to już jest lecę na takiej czerwonej baterii. Ja już po prostu nie umiem wytrzymać. W sensie jakby jestem trochę już załamany też nerwowo i wpierdoliłem się w dolinę, z której ciężko mi jest wyjść. W sensie ja się z niej wygrzebuję, ale po czasie znowu z nią wpadam i moja emocja to jest taka jedna sinusoida, która po prostu no, rozpierdala mnie to od środka i muszę sobie z tym poradzić. Dlatego też robię między innymi ten film, żebyście wiedzieli, że jeżeli za jakiś czas zniknę z sieci, to jest to też spowodowane tym, że może sobie już po prostu nie poradziłem i byłem zmuszony do takiego, a nie innego kroku. Ja nie spotkałem się z czymś takim jak mam teraz nigdy w swoim życiu. Zawsze mówiłem chłopakom, którzy byli zdołowani, że chłopie, wyjdziesz z doła, głowa do góry, ale tak się nie da. Teraz jestem w takiej swojej dolince i ja sobie z tym poradzę, tylko potrzebuję na to trochę czasu. W każdym razie, żeby nie wejść do takiej doliny, powiem wam, jakby co ta praca i ten zapierdol cały na mnie, co mi zrobił w życiu po prostu. Jak sami wiecie, ja oprócz muzyki, MGNG, Masno, mam wiele innych rzeczy, czy tam wypożyczalnię, czy Fame MMA, w którym zajmuję się, gdzie zajmuję się programami, tworzeniem cage'y, face to face'ów, zestawieniami. Ostatnio też zapierdalałem na to, żeby zrobić reunion Loży Szyderców, bo bardzo chciałem, żeby powrócił duet Parisa i Xayoo. Ja kocham internet i jestem uzależniony od tego, żeby tam zapierdalać. Myślę, że można mnie spokojnie nazwać postacią tragiczną, bo przez fakt tego, że kocham internet i uwielbiam go budować w jakimś tam stopniu, straciłem wielu bliskich w swoim życiu. Między innymi swoją kobietę, która nie wytrzymała tego tempa mojego życia i podjęła racjonalną decyzję, by mnie opuścić.
Ja się w ogóle jakby jej nie dziwię, bo ja praktycznie w ogóle nie spędzałem z nią czasu od paru miesięcy. W sensie spędzałem, ale nie oddawałem jej się tak, jak powinien się oddawać mężczyzna swojej kobiecie. Za co też chciałbym Cię, Madziu, przeprosić, bo wiem, że gdzieś tam może zbytnio ze sobą gdzieś tam nie gadamy, ale chcę, żebyś wiedziała, że jest mi z tym źle i Cię przepraszam. Ale to nie jest też clue tego filmu, ale warto, że jeżeli dla kogoś miłość jest ważna, to żeby nie popełniał takiego błędu jak ja i troszeczkę sobie te godziny roboty i tych projektów i ambicji dawkował, jeżeli zależy mu na drugiej osobie. No ja niestety sobie z tym nie poradziłem i to jest jedna z cegiełek, które doprowadziły mnie do tego stanu, w jakim jestem teraz. Kolejną rzeczą jest to, że przez fakt walki z Maksymem ja przez ostatnie dwa miesiące bardzo intensywnie zbijałem wagę i ze 134 kg ja zszedłem na 114. Teoretycznie ze 132 zbiłem gdzieś około 20 kg i gdzieś tam na wszystkich zdjęciach na mnie jakby też widać to, że zapierdalają po prostu na tych treningach. Odpowiednia dieta, suplementacja. Ja ostatnimi czasy byłem zawsze gruby i chciałem poprawić swoje zdrowie, ale przez to, że łączyłem to wszystko ze sobą, czyli tą robotę, te zbijanie wagi, treningi, to wszystko, no to doprowadziłem się troszeczkę do wycieńczenia organizmu nie tylko od strony psychicznej, ale też fizycznie. Moja odporność bardzo spadła ze względu na to, że też mało spałem, nie będę ukrywał, bo trzeba było się przygotować tutaj do programu, tu w nocy trzeba było jechać, spałem w aucie, miałem kierowcę, no generalnie mega rozpierdol, który tydzień temu doprowadził mnie do tego, że w trakcie treningu przy uderzeniach na worek mocnych power punchy do mojej dłoni wylały się płyny. W sensie miałem w śródręczu płyny. Aktualnie mam na ręce szynę i chce mi się naprawdę płakać z tego powodu, bo kurwa ja zapierdalałem na to, żeby być w tym momencie, że w 2 października wyjdę, że pokonam Maksyma, że uda mi się to zrobić, a przynajmniej dać zajebistą walkę i pokazać formę po prostu, że jak widzicie mnie na tych z tymi szpagatami, czy jakieś tam tych gwiazdy, co odpierdalam w programie, czy tornado kicki, że tym razem wyjdzie taki naprawdę mocno naładowany Boxdel i zrobi rozpierdol po prostu w tej klatce. Ale ja mam pewną kontuzję, której nie leczyłem i kurwa doprowadziła mnie ona do tego, że praktycznie chwilę przed walką ja nie mogę mocno uderzać z lewą ręką, w sensie ja mam płyny w śródręczu, mam płyny wokół kostek i w nadgarstku, które po prostu przy każdym nawet lekkim uderzeniu, przy każdej wibracji ból mnie rozpierdala i wiem, że można stosować blokady i tak dalej, ale zwyrodnienie kostne pomiędzy kciukiem a
No, a potem dokończymy.
palcem wskazującym, którego nie leczyłem, bo miałem tutaj złamanie, sprawiło właśnie to, że po prostu ta skóra czy mięsień, ocierając się po prostu o te zwyrodnienie, Doprowadził mnie do czegoś takiego, że teraz jak na przykład ruszam kostkę, to ona skrzypi, że ta lewa ręka generalnie jest do mocnego, kurwa, do mocnej rehabilitacji i nie jestem w stanie nic z tym zrobić. I dla wszystkich ludzi, którzy powiedzą, że się obsrałem, chcę tylko powiedzieć, że stoczyłem walkę z Kubańczykiem na gali czwartej, wiedząc, że jest on kickbokserem i przyjąłem na swoje ciało 14 low kicków od 100-kilowego Kubańczyka i napierdalałem się dalej. Ja nie boję się nikogo i nie boję się walczyć. Ja po prostu nie chcę, by przez fakt, że zawalczę i będę napierdalał tą ręką, że ja sobie wyeliminuję się z jakiegokolwiek sportu na przykład na 3-4 lata. Ja chcę to wyleczyć, wrócić i zawalczyć. Jest mi strasznie przykro i bardzo chcę przeprosić swoich kibiców, kibiców ze Śląska, kibiców z całej Polski, którzy gdzieś tam kibicowali mnie, którzy liczyli na to, że wyjdę i zawalczę. Naprawdę mega was przepraszam. Chcę przeprosić maksymalnie za to, że nie zawalczy niestety ze mną na walce w sobotę. Oczywiście firma dołożyła wszelkich starań, żebyś dostał zastępstwo, bo godnie się przygotowałeś i przez fakt mojej kontuzji ty nie możesz cierpieć, więc Maksym oczywiście zawalczy z godnym zastępstwem, które jest bardzo mocnym wzmocnieniem Fejmu teraz w sobotę. Jest mi strasznie źle, jest mi przykro, ja jestem naprawdę załamany i bardzo, bardzo was przepraszam za to, że nie mogę jakby dopełnić tej walki.
Wzmocnieniem, czyli to nie jest ktoś, kto już walczył.
Ona była dla mnie naprawdę ważna, bo ja już się cieszyłem, jak pisaliście komentarze, Boxdel jak schudł, jak zbił wagę, jak ciekawe co pokaże. Ja naprawdę chciałem wam pokazać super formę, ale po prostu nie jestem w stanie tego zrobić, bo w momencie, gdy uderzę parę razy za mocno tą ręką na blokadzie, to mogę spowodować sobie jakieś straty zdrowotne, których już kurwa mogą mnie kosztować długą rehabilitacją, a po prostu nie chcę sobie na to, nie chcę tego problemu sobie gdzieś tam do głowy wpierdalać, bo mam zbyt dużo problemów osobistych i gdzieś tam z głową chyba również, bo jest ciężko generalnie, naprawdę jest ciężko. Są takie sytuacje, jak chociażby te konfy, gdzie ktoś tam mi coś powie, jak Krystian Wilczak na przykład, że on coś tam powie, gruby, nie wypowiadaj się, bo mu tam powiedziałem o tym, że zakotwicza się w klubie, gdzie tam ludzie uznali też, że nie powinien sobie tak pozwalać. To są dla mnie małe rzeczy, naprawdę. Ja gdzieś tam staram się sprostać teraz innym wyzwaniom.
Które uważam za problem. Takie coś jak Norman, który powie do mnie good girl, gdzie ktoś nie okaże do mnie szacunku. Ja generalnie chuja w to wbijam. Ja mogę sobie poczytać parę komentarzy i powiem sobie w głowie, kurde, mogłem zareagować mocniej, ale generalnie ja wiem, że o tym i tak zapomina się po paru dniach, kurwa. A w tym momencie w mojej psychice gdzieś tam są takie rzeczy, o których ja cały czas myślę i one dołują mnie najbardziej. Takie rzeczy jak jakieś tam, kurwa, spinki czy punchliny, to nie ma dla mnie jakby żadnej istotnej roli, tutaj nie oddziałuje. Ważne jest dla mnie to, żeby wyleczyć rękę, żeby wyleczyć głowę i żeby was jeszcze zaskoczyć. Ja was jeszcze raz bardzo przepraszam za wszystko i no ja nie mam nic więcej do powiedzenia tutaj w tym temacie. Jest mi strasznie głupio, ale tak jak mówię, moja odporność gdzieś tam psychofizyczna w tym momencie, no już jest trochę ciężko z tym wszystkim. Ja muszę po prostu odpocząć, muszę gdzieś wyjechać, nie wiem, cokolwiek, kurwa, naprawić trochę łeb i naprawić siebie, bo nie dbałem o siebie po prostu przez te 3 lata, przez co się też zalałem między innymi i tak dalej i muszę po prostu zadbać o swoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne i każdemu tutaj, którzy mają gdzieś tam podobny problem, polecam również czasami odetchnąć, jeżeli zapierdala się za bardzo, a niekoniecznie musi się zapierdalać. Kocham was, widzowie, dziękuję, że mogłem wam to powiedzieć. Jest to zwykły, szczery film chłopaka takiego, z którym moglibyście przybić piątkę gdzieś tam na mieście i napić się piwka i po prostu wysłuchać go. To tak jakby traktuję ten film. Ja tutaj w ogóle nie szukam żadnych też usprawiedliwień od niczego. Możecie tam normalnie też jakby mi pocisnąć, jak chcecie, jeżeli uważacie, że nie mam racji. Ja tak widzę w tym momencie gdzieś tam moją rzeczywistość i tak ją przedstawiam, tak ją obrazuję wam. A obrazuję wam ją dlatego, że w momencie, gdy mogłem wam o tym opowiedzieć, to na chwilę ten kamień z serca, mam wrażenie, że spadł po prostu, no spadł z serca. Może znowu ten kamień gdzieś tam na tym sercu się ulokuje za jakiś czas, ale na obecną chwilę jakoś mi kurwa lepiej, tak więc dziękuję za wysłuchanie i dobrej nocy wam życzę. Trzymajcie się.
No wszystko spoko, ale 2 dni przed walką? Bo wiesz, no to też nie jest tak, że złamał rękę na treningu dzisiaj, nie? No nie wiem, nie wiem. Nie jestem w jego butach, żeby tutaj mówić. On by sobie rękę naprawił i tyle, nie? No.
Nie płacz, nie płaczę.